A tu my żeśmy przecież normalnie, żeśmy przepływali. Bez problemu. A nie, tu Aśka czekała na nas chyba. Gdzieś tu.
Ja chyba nie jest z kamienia, nie?
Wygląda na piaskowiec.
Ja wiem, ale
To nie w środku ma stalowe konstrukcja.
Właśnie nie jest zbudowany tylko, nie.
Pięknie, nie?
W środku stalowa jest, tak?
No.
W środku stalowa?
Myślę, że tak.
Aha, bo te babki tutaj gdzieś stały za tym wiaduktem nasze. One gdzieś tu były.
Tam?
A zobacz. Widzisz? Patrz.
Co to jest?
To był kiedyś chyba jakaś kładka, widzisz tu?
I tu też z drugiej strony.
Albo pomost. Tak, tak. Widziałeś? Wcześniej, zanim to by chyba było, to było to. Z lewej i z prawej strony masz, widzisz? Po cztery te postumenty takie metalowe. I chyba górą szło to, wiesz? I później to postawili chyba.
No.
Pięknie to wygląda. Kolor. Na bungee można skakać.